Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiejszym naszym gościem jest Ewa Szymanek Płaska, naczelnik Wydziału Edukacji Urzędu Miejskiego w Bielsku-Białej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Nie...
Dodam, że jeszcze, że i sportu ciągle.
I sportu, zaiste. Chociaż dziś mało o sporcie, więcej o nauczaniu będziemy mówili. Mamy godzinę w tej chwili 9:30. Od 30 minut dzieciaki piszą egzamin ósmoklasisty. Siedzą dzisiaj nad czym?
Dzisiaj język polski, jak zwykle pierwszy egzamin zarówno na maturze, jak i na egzaminie ósmoklasisty to jest język polski. Jutro królowa nauk, matematyka, a pojutrze języki obce. Z reguły jest to język angielski. Jest to taki czas oczywiście bardzo pełny napięcia <laughs> właśnie,
Napięcia. Wszyscy oczekują tego, co się będzie działo, jakie będą moje wyniki.
bo właśnie dzieci przystępują po długim czasie nauki zdalnej. Emocje są duże.
No właśnie, czy to będzie łatwiejszy egzamin niż zwykle?
Mam nadzieję, że pójdzie im dobrze.
Czy...
Centralna Komisja Egzaminacyjna zapowiadała, że te egzaminy będą troszeczkę łagodniejsze, będzie mniejszy zakres materiału. Na podstawie wymagań będą konstruowane zadania, więc miejmy nadzieję, że będzie sukces.
No i tutaj rodzi się taki mały problem, przynajmniej we mnie. Zastanawiam się, czy to dobrze, że te dzieci są tylko numerkami i później te prace lądują u innych nauczycieli, którzy ich nie znają. Czy nie lepiej by było w takiej sytuacji, gdyby to nauczyciele rodzimi sprawdzali i wiedzieli dokładnie, a ten człowiek jest taki, cała jego działalność przez te 8 ostatnich lat.
Sprawdzali i oceniali, tak. <laughs> Tak, to jest cała filozofia oceniania, czy mamy patrzeć na całokształt dziecka i jego postępy, czy właśnie na to, co napisze w danym momencie. Egzaminy zewnętrzne już od wielu lat są prowadzone, opowiadałam o tym na przykładzie matur, jak ta procedura wygląda sprawdzania i przesyłania prac do zewnętrznych egzaminatorów. I właściwie ten model się przyjął. Ocenianie w takich sytuacjach musi być jednak zoptymalizowane, musi być rzetelne i chyba nie możemy brać pod uwagę właśnie tego całego dorobku wcześniejszego, co dziecko ze sobą niesie, ponieważ te egzaminy dają przepustkę dalej.
Emocji. Mhm.
To są tak jak pamięta pan redaktor, nasze egzaminy wstępne do liceum, sprawdzali nas, egzaminowali nas ludzie obcy dla nas, tak?
Wstępne.
Czyli jest to już jakby pierwszy próg takiego, no, do takiej dojrzałości, umiejętności walczenia ze stresem.
Zaiste.
No myślę, że nie jesteśmy wolni od takich egzaminów przez całe życie, więc kiedyś te dzieci muszą do takich egzaminów podejść.
Pierwszy stres.
Pierwszy stres, pierwsze próby.
Ale wcześniej był egzamin szóstoklasisty, na szczęście już go nie ma teraz.
No nie ma, a jeszcze wcześniej w tym systemie właśnie, gdy szkoły były sześcioklasowe, pan przypomnę, że jeszcze były takie sprawdziany, bo to nie można nazwać egzaminem, po trzeciej klasie, czyli po tym zakończeniu etapu edukacyjnego, wczesnoszkolnego. No to oczywiście były takie zupełnie zabawy sprawdzające, ale jednak tak, ale jednak już dzieci jakby przygotowywały się do tego, że muszą sprawdzić swoją wiedzę, że muszą usiąść na chwilkę, skupić się, pokazać, co potrafią.
Przecież wyniki to były słoneczka.
Więc to już było nawet na poziomie trzeciej klasy, potem szóstej faktycznie, gdy zmieniła się szkoła podstawowa z sześcioletniej na ośmioletnią, no więc teraz mamy egzamin ósmoklasisty, który jest przepustką potem do szkoły średniej ponadpodstawowej, czyli do liceów, techników, no, bądź szkół branżowych.
Czyli mamy teraz 3 dni egzaminów, a wyniki?
Tak. Wyniki będą dopiero początkiem lipca. I tu może powiem dwa słowa, jeżeli pan pozwoli, bo chciałabym, żeby też i rodzice, i dziadkowie byli zorientowani, ponieważ przed nami teraz duże znowu przedsięwzięcie, czyli nabory do szkół ponadpodstawowych. Też sygnalizowałam to już wcześniej, że faktycznie tych dzieci jest więcej w tym roku, bo mamy półtora rocznika. Ale też i miejsc jest więcej, także proszę się nie denerwować. Mamy nadzieję, że wszystkie dzieci zostaną zaopiekowane jak należy.
A jeszcze dodatkowo dzieci z Ukrainy.
Jeszcze są dodatkowo dzieci z Ukrainy. Cały czas też to monitorujemy. Myślę, że część tych dzieci będzie powtarzała ten sam rok, czy po oddziałach przygotowawczych, czy jak trafiły na przykład dzisiaj do ósmej klasy, nie przystąpiły do egzaminów, bo mamy też takie informacje, że garstka dzieci przystąpiła do egzaminów, więc prawdopodobnie będą powtarzały ósmą klasę, czy zostaną w tych klasach, w których są, żeby no już wejść w ten system polskiej oświaty.
Mhm. A właśnie, a te lektoraty jakieś a propos dzieci z Ukrainy, to wstępnie na przykład.
Dzieją się, cały czas dzieci mają naukę języka polskiego, to trwa cały czas, to tutaj jakby jest to wkomponowane w system.
Mhm. Mhm.
Ja może jeszcze wrócę do tego naboru, chciałabym tylko zaznaczyć, że nabór mamy elektroniczny do szkół ponadpodstawowych, należy się logować, już w tej chwili kanały logowania są otwarte, więc młodzież może już wpisywać, wybierać klasy, szkoły, oddziały konkretne w tych szkołach. Przypominam, że każdy z Was, młodzi ludzie, może wybrać 3 szkoły w tym naborze, a w szkołach dowolną liczbę oddziałów.
Wszystko się rozstrzygnie późno, bo dopiero 20 lipca będziemy mieć informację, gdzie się dzieci dostały do szkół. Niestety tak to jest rozciągnięte w czasie, ale nie jest to żadna nowość, tak to było przez wszystkie lata.
I kwalifikują punkty, które zdobył osiągnięcie.
Tak. Osiągnięcia, zarówno ze świadectwa, jak i z egzaminu, jak i z innych osiągnięć olimpiad, konkursów przedmiotowych.
Właściwie to jesteśmy jeszcze też całkiem po zakończeniu matury, całkiem niedawno i te wyniki też będą początkiem lipca, tak?
Tak. Też początkiem lipca będą przesyłane na konta osobiste młodzieży, ale również do szkół. No i potem już młodzież, mam nadzieję, z powodzeniem wystartuje na studia z tymi wynikami.
I jeszcze jeden konkurs. Konkursy, które w ostatnim czasie się odbywały, to też konkursy na dyrektorów szkół.
No, strasznie dużo się działo ostatnio w oświacie faktycznie. Jesteśmy po blisko 50 konkursach na stanowisko dyrektora przedszkola, szkoły, również placówek oświatowych. Także śmiałam się, że ten stres kandydaci przeżywali chyba większy niż na maturze czy egzaminach przeżywa młodzież, bo to faktycznie takie sprawdzenie siebie, jest bardzo duże grono komisji, bo to są przedstawiciele Rady Rodziców, grona pedagogicznego, związków, tak, no właściwie przed całym środowiskiem lokalnym, bo i związki zawodowe są, i przedstawiciele Kuratorium Oświaty, i przedstawiciele pana prezydenta, czyli organu prowadzącego.
Czyli to przed szkołą właściwie się konkursuje.
Także takie poważne gremium, przed którym trzeba było przedstawić koncepcję pracy szkoły, jakie założenia na najbliższe 5 lat, bo kadencja pięcioletnia. Wszyscy przeszli śpiewająco przez te konkursy.
Czyli pokazy w strojach casual, w strojach wieczorowych, nie. To
To nie był konkurs piękności, ale odpowiedzialności i mądrości, a przede wszystkim przywództwa edukacyjnego, które no, zaprezentowali na wysokim poziomie kandydaci na dyrektorów.
teraz tylko podpis i właściwie
Tak, czekamy na podpis szefa. Pan prezydent tylko jeszcze wyda zarządzenie odpowiednie i od 1 września obejmują funkcję.
i powoli szykujemy się na wakacje.
Och, tak. Tak może prywatnie powiem, że właśnie moja mama już wiekowa mówi, co wy tam dziecko robicie przez te wakacje, przecież szkoły są pozamykane. <laughs> Otóż w wakacje dzieje się równie dużo albo i więcej. Też jeżeli nauczyciele mnie słuchają, to przypominam, że do 30 czerwca składają Państwo teczki na awans zawodowy nauczyciela mianowanego, bo to u nas się dzieje, bo to organ prowadzący prowadzi te egzaminy. Z reguły to jest też około 50-60, w zależności od roku. Jest to bardzo duża liczba osób, które składają i walczą o ten awans zawodowy, który jest istotny, bo nie tylko rozwijają się nauczyciele, doskonalą, ale również podnoszą tym samym swoje uposażenie, bo jest to już wyższa stawka w zarobkach. Więc czekamy na Państwa teczki i egzaminy będą się odbywały w lipcu Mam nadzieję, że w lipcu domkniemy tą sprawę. Także pełną parą pracujemy przez wakacje również. I jeszcze druga sprawa, jeżeli mogę, to również do 30 czerwca składa młodzież uzdolniona, czy też i rodzice wnioski o nagrodę, stypendium jednorazowe prezydenta miasta dla dzieci szczególnie uzdolnionych.
Stypendia.
Też przypominam, ponieważ zmiana terminu jest nową uchwałą. Też już o tym mówiliśmy wcześniej kiedyś.
A przed nami, a właściwie wszystkie dzieci, i te ze stypendium, i te bez stypendium czekają już, przebierając nóżkami na wakacje.
Tak, mam nadzieję, że odpoczną wreszcie i wyjadą i że nic się nie podzieje takiego, co by nam te wakacje zepsuło.
Zakłóciło. Czego oczywiście wszystkim Państwu życzymy. Dziękuję za przybycie do studia i mam nadzieję, że znowu wkrótce będziemy mogli podyskutować o tym, co tam ciekawego w szkolnictwie.
Ja również bardzo dziękuję. Dzieje się u nas dużo. Zachęcam również do kontaktów z Wydziałem Edukacji i Sportu. Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Dzięki, do zobaczenia.